Dzień dobry! Witajcie drodzy widzowie serdecznie w kolejnym filmiku we Wiejskiej Zagrodzie. Dzisiejszy filmik z całą pewnością jest ciekawy i przede wszystkim radosny. A to dlatego, że we Wiejskiej Nagrodzie nareszcie narodziło się nowe życie. A mowa tutaj między innymi o kurczaczkach, które teraz widzicie. Przyszły one na świat, można powiedzieć, na początku czerwca. Dwa z nich to właśnie bliźnięta, ponieważ jednocześnie przyszły na świat. To są te dwa najjaśniejsze. No i tak naprawdę są to dwa kurczaczki od moich kur. W sensie wykluły się z jajek od moich kur. A pozostałe pisklęta, czyli trzy, to są już pisklęta od kur silek, czyli z tych zamówionych jaj. Jeżeli oglądaliście filmiki właśnie z nasadzania kur, to wiecie, o czym tutaj mówię. A jeżeli ktoś nie oglądał lub chce się zagłębić, no to zapraszam do obejrzenia. Więc ten jeden jasny jest z jajek od moich kurek oraz ten drugi jasny. Nie wiem, czy to czasami nie są koguty, bo koguty przeważnie są w takiej jasnej barwie, a kurki są troszkę ciemniejsze. No ale nie zawsze tak musi być. A zresztą, co będzie, to będzie. A pisklęta silek charakteryzują się właśnie w ten sposób. W taki, jaki właśnie widzicie. One właśnie mają puch. Zresztą wszystkie pisklęta ptaków zaraz po wykluciu i przez jakiś czas posiadają puch, czyli takie pióra puchowe, a później dopiero obrastają w piórka, tak? Ale kury silki też mają to do siebie, że one są też wyjątkową rasą, ponieważ są to kury jedwabiste, czyli posiadają taki, można powiedzieć, puch. Moi drodzy, ja nie chcę się tutaj rozwijać z tym tematem. Chcę po prostu jak najszybciej zakończyć ten filmik bez zbędnego gadania. Tak więc przechodzę już do szczegółów i do głównego tematu. Zacznijmy od początku.
Jajek było 12, tych silek. I jak widać nie wykluła się nawet połowa, bo wykluło się tylko 3. Wykluły się 3 pisklęta silek. Reszta jaj niestety okazała się niezalężona, albo mogło być też tak, że kura źle siedziała na tych jajach i nie dogrzała wszystkich. Ale cieszę się, że chociaż 3 pisklęta od silek są. Dobre i to, jak to się mówi. 5 jaj było od moich kurek. No i jak widać też tutaj nie było aplausu, ponieważ wykluły się tylko 2 pisklęta. Ale cóż, jest jak jest. Ważne, że cokolwiek tutaj właśnie jest i cokolwiek się tutaj wykluło, bo od poprzedniej kury wykluły się właśnie pisklęta perliczek, o których już wspominałem we wcześniejszym filmie. Żadna nie przeżyła i żadnych innych piskląt kura się nie doczekała. A ta siedziała wytrwale i jest, jak widać, szczęśliwą mamusią. Kurczaczki też się cieszą. Ta kura jest cała czarna. Jest to kura rasowa, bo jest rasy Ayam Cemani. Jak widzicie, charakteryzuje się tym, że ma czarne oczy, czarny dziób, czarny grzebień. Ta rasa pochodzi z Indonezji czy z Nowej Zelandii. Jakoś tak. Tutaj mogę się mylić. Ale jeden z tych dwóch krajów na pewno. Jako matka sprawuje się bardzo dobrze. Jest bardzo agresywna w stosunku do wszystkich i w stosunku do mnie. Więc jeżeli chcę coś tutaj cokolwiek zrobić przy tych kurczętach, na przykład uzupełnić lub wymienić im wodę w poidle, lub uzupełnić im paszę, czy w ogóle posprzątać tutaj w tym odchowalniku, to muszę tą kurę po prostu wyjmować na chwilę i później umieszczam ją z powrotem, ponieważ innego wyjścia nie widzę, ponieważ ona jest bardzo agresywna, dziobie i się rzuca. A kury też mają to do siebie, moi drodzy, że czasami potrafią dziobnąć w żyłę, czy tam w tętnicę i może skończyć się to tragicznie. Także lepiej nie ryzykować i taką kurę wyjąć, chociaż na moment zrobić to, co mamy zrobić i umieścić ją w odchowalniku z powrotem. Kurczaczki są bardzo ładne.
Tutaj na przykład mamy tą jedną rudą silkę. Tutaj mamy drugą silkę, taką białą, tylko chyba się gdzieś pobrudziła albo dostała markerem po plecach. <laughs> Nie no, śmieję się oczywiście, moi drodzy, ale taka akurat wyszła ta sileczka z takim troszeczkę czarnym kolorkiem, czyli będzie charakterystyczna. Już jest oznakowana od wyklucia. No i tutaj mamy taką, można powiedzieć, szarą, a dokładniej srebrną sileczkę. Tutaj nawet jeszcze zostawiłem specjalnie do nagrania filmu skorupki po wykluciu tych piskląt. I te jaja od silek były znakowane przeze mnie markerem w odpowiedni sposób, bo SR to właśnie były silki rude i ta jedna ruda właśnie się tutaj wykluła. Były jeszcze silki SG. SG to chyba były czarne z paint, mówiąc językiem angielskim tutaj. I SME. SME to były kuropatwiane srebrne. Na pewno wykluła się jedna SR, czyli ruda. Więc tutaj mamy właśnie tą rudą sileczkę. Tutaj mamy tą drugą, czyli srebrną. I tutaj może jest ta SG, czyli ta czarna z paint. Nie znam się, moi drodzy, na tych odmianach dokładnie, ale jakieś się tutaj wykluły i bardzo się z tego cieszę. Najważniejsze dla mnie jest to, żeby były zdrowe, żeby się dobrze wychowały i żeby sobie żyły długo i szczęśliwie. Kurka o nie bardzo dobrze dba, broni je i tak powinno być. Prawdziwy instynkt macierzyński jest wzbudzony w tej kurze. Pierwszy raz ona wysiadywała jajeczka i pierwszy raz teraz wychowuje pisklęta. I póki co sprawuje się bardzo dobrze i myślę, że mnie nie zawiedzie. Co tutaj jeszcze Wam mogę powiedzieć? Mówiłem już, że wykluły się właśnie na początku czerwca, 4. A co do całego tutaj odchowalnika, gdzie one tutaj przebywają, to widzicie, że w karmidle mają paszę od zera tak zwaną, czyli paszę dla piskląt. Od razu tutaj chcę wyjaśnić, żeby nie było nieścisłości, że od małego karmię pisklęta paszą, a nie naturalnie. Moi drodzy, najpierw pisklęta muszą jeść paszę taką od zera, czyli dla piskląt, która jest do nich przystosowana w odpowiedni sposób. Ona zawiera wszelkie potrzebne składniki odżywcze i inne tego typu, które zapewniają takim pisklętom prawidłowy wzrost i rozwój. Dopiero później z biegiem czasu uzupełniają swoją dietę o inne składniki pokarmowe, jak na przykład już jakieś ziarna zbóż, zielonki lub pokarm naturalny. A póki co muszą jeść tą paszę. I zresztą większość hodowców karmi małe pisklęta paszą, bo inaczej nie ma jak. Oczywiście można podawać im gotowane jajeczko, jakiś twarożek i tak dalej, ale z jajkiem czasami też nie można przesadzić, bo można pisklęta w ten sposób przebiałkować. Pisklęta mogą wtedy dostać skutków ubocznych, czyli tak zwanej po prostu jelitówki, krótko mówiąc. Także możemy sobie jeszcze dodatkowo narobić problemów. To tak jak z niemowlakami. Od razu też małe dzieci nie jedzą takiego pokarmu, jaki jedzą już dorośli ludzie. Więc najpierw piją mleczko, później jakieś papki, zupki i później stopniowo pokarm jest urozmaicany. Więc tak to wygląda. Do picia mają już podawaną zwykłą wodę z kranu. Jak się wykluły, to przez jakiś czas podawałem tutaj właśnie wodę przygotowaną, a teraz już się w to nie bawię. Niech już sobie piją normalną wodę, nic im nie będzie. A to ziarno, które tutaj widzicie, no to jest specjalnie dla kury, żeby mogła pojeść sobie trochę tego ziarna, a nie tylko paszę. Pasza jest dla piskląt, a ziarno jest dla niej. Jak widzicie, pisklaczki coś tam próbują jeść tego ziarna, no ale nie mają żadnych szans, żeby zjeść takie ziarno owsa. Kura już tego ziarna trochę wyjadła, więc będę musiał iść jej dosypać tutaj tego pokarmu, ale to po filmie. Fajne jest to, jak te pisklaczki tutaj drapią w tym ziarnie, udawają, że czegoś szukają, są zaciekawione i dobrze. Taki jest ich już naturalny instynkt, takie naturalne zachowanie, praktycznie od samego wyklucia, że grzebią w ziemi. Za wyściółkę w odchowalniku posłużyła mi tektura z kartonów. Dobrze się ona według mnie sprawdza. Już nieraz była stosowana tutaj w wychowywaniu piskląt. Można łatwo ją właśnie wymienić na nową. Kurkę teraz na chwilę wyciągłem z odchowalnika, żeby pokazać Wam z bliska kurczaczki, jak to wygląda z ich perspektywy. Tak one się prezentują, moi drodzy.
Tu mamy tą jedną silkę w kolorze rudym. Jest ładna, puszysta. Ma obrośnięte łapki. Tylko nie chcę się teraz zaprezentować. No. Tutaj kolejna silka z taką ładną fryzurką. Taką, jaką ja prawie mam. Ten ma nawet lepszą. Takie afro można powiedzieć. To jest mój ulubieniec albo moja ulubienica. Fajnie wygląda z tym czubeczkiem. O, tutaj łapki ma obrośnięte, widać ładnie, bo to jest ta silka ruda już. A tak wyglądają już te dwa kurczaczki z jajek od moich kurek. Tak przypuszczam, że to mogą być kokoty przyszłe. No ale jeszcze zobaczymy. Okaże się. Teraz dałem już kurę z powrotem do odchowalnika. To widzicie takie poruszenie w tym odchowalniku. No inaczej tych kurcząt bym wam nie pokazał, gdyby ta kura tam była, bo na pewno by mnie podziobała. A po co? Lepiej tego uniknąć. Kurczaczkom nic się nie stało, tylko że na chwilę jak im się zabierze mamusie, to im jest od razu smutno i one jakby tak płaczą. Słychać to ich po ich dźwiękach, które wydawają. No ale nic się nie stanie, jeżeli ich mamusie zabierzemy na chwilę, żeby zrobić tutaj, tak jak powiedziałem, porządki w odchowalniku, czy cokolwiek innego. No i co, moi drodzy, to już na tyle w dzisiejszym filmiku. Jeśli ten filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, by być cały czas na bieżąco. Teraz na koniec jeszcze zobaczycie niektóre ujęcia wraz z pisklaczkami. A my co? Widzimy się i słyszymy już w kolejnym, najbliższym odcinku na tym kanale. Cześć!